Jako Polacy wcale się tak bardzo nie różnimy.
Tato, kiedy będą te burgery?
Sekundka, Luke, już prawie skończyłem.
Nasze tradycje i zachowania obecne są w każdym polskim domu.
Proszę, syneczku, oto twój burger. Kurna, Luke, zapomniałem, nasza reprezentacja gra. Podaj mu, kurna, podaj!
Podanie prawego i gol!
Ale nie zawsze jest tak kolorowo.
Luke, przyszły rachunki. Uciekamy stąd.
Tato, to jaki mamy plan?
Galaktyka.
Niby każdy z nas jest inny, ale zastanawiam się, czy przypadkiem każdy z nas nie ma tego samego ojca.
Pieprzona nawigacja. No kurza dupa, no.
Wszyscy jesteśmy tak samo upierdliwi.
Tato, no bo czy daleko jeszcze?
Nie odzywaj się, bo ci nogi z dupy powyrywam. Nawigacja nie działa. I nie wiem, kurwa, czy dolecimy, czy nie.
Ale ten statek ma autopilota, tato.
Aha, no dobrze, to lecimy. Zaraz, zaraz, Luke, ty też to widzisz?
Iha, iha.
Zejdź mi z drogi, głupia babo.
Przyniosłam rosołek, Wejderku.
Czy ona trzyma zupę?
Ja włączam nadświetlną.
Czekaj, nie, potrącisz babcię.
Pyszotka. Chcecie mój rosołek?
Odpierdol się.
Uratuję tą babcię.
Siuhu!
Nasi bohaterowie wyruszyli dalej. Lecą właśnie na hutę unieszkodliwiania Jedi.
W skrócie chuj. Zaraz, zaraz. Luke, czy ja wziąłem moje dokumenty? Gdzie jest moje prawo jazdy?
Patrz, widziałeś?
Moje dokumenty?
Tam był Makioda, widziałeś? Tato, możemy do Makiody? Proszę, jestem głodny.
Dwie kanapeczki poproszę.
Do kogo on mówi? A to on. Jakie ty kanapeczki, normalne?
My poprosimy popierdolone.
Popierdolone? Jasne, za chwilę podam. Vader przyszedł sam. Luke dalej znajduje się na pokładzie statku.
Wspaniale, zaraz go eskortujemy. Co robi Vader?
Rozmawia z jakąś staruszką.
O co pani chodziło z tym rosołkiem?
Słucham?
Wie pani, że mogłem panią potrącić?
Szturmowcy wchodzą już na statek. Daj mu naszą niespodziankę.
Zamówienie gotowe.
Jeszcze cię dopadnę, babo.
A magiczne słowo?
A, racja, zapomniałem. Avada Kedavra.
Ała!
Aha, i dziękuję za kanapeczkę.
Pamiętajcie, żeby nigdy nie zostawiać dzieci samych w samochodzie.
Mamy Luka. Dobrze się spisałeś.
Zaraz, zaraz. Przecież ja mam syna. Luke? Gdzie jesteś, Luke? Grasz sobie w Fortnite'a? Luczek, proszę, nie rób sobie takich żartów. Co to takiego? Nie, to nie może być, to nie może być prawda. Kurza dupa, Luke. Nie umiem czytać.
Podobno głupi ma zawsze szczęście. Tak stało się i tutaj.
Dobra, wywalone w to. Autopilocie, zabierz nas na chuj. 5 godzin? Co ja mam robić przez tyle czasu?
Prawy, dlaczego wtedy podałeś?
Wiem, że to dziwne, ale usłyszałem głos Dartha Vadera.
Niech moc będzie z tobą.
O proszę. Luke Skywalker, witaj w naszych skromnych progach.
Gdzie wy mnie zabieracie?
Nie powiem.
Mój ojciec na pewno siedzi wam na ogonie i zaraz mnie uratuje.
Strajk rolników na Tatooine. Ach ci rolnicy.
Twój stary jest taki głupi, że pomylił R2-D2 z odkurzaczem.
Coś ty powiedział o moim tacie?
Twój stary to pajac.
Tak? Nie pozostawiasz mi innego wyboru. Twoja stara wygląda jak żaba.
Ha, kurwa.
Zabolało, co? Mam tego więcej.
To było chujowe. Ale
No, słucham.
twoja matka łowi w pralce.
Nawet nie mam matki. Dobra, patrz, jak rozwalę cię przy wszystkich kolegach.
O, już się boję.
Twoja stara ma karnet w Fortnite.
Ach, kolejny gówniany pocisk. Ale to nie koniec.
Dla mnie koniec. Wygrałem.
Ma jeszcze jednego.
No to dawaj.
Ja przynajmniej nie całowałem własnej siostry.
Co ty kurna powiedziałeś?
Pamiętasz swoją siostrzyczkę? Leia Organa.
Ale...
Wszyscy razem weszliście na tym zdjęciu.
Nie, nie.
A na dodatek znalazłem je na kominku twojego starego.
Ale...
I co, łyso ci teraz? Jesteś tak żałosny jak ta banda nieudaczników z TikToka wstawiająca filmy Ancja bez oznaczenia go.
To tak się da?
Pierdolcie się, kurwa.
Nienawidzę cię.
Jebie wam matki.
Wszystkie drogi prowadzą na chuj.
Szefie, zbliżamy się na chuj.
Stateczku, teraz proszę wyląduj, a ja zanucę moją muzyczkę. Tun, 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 tun.
Tyn, tyn, tyn. Znaczy, bohaterowie dolecieli na chuj. Nie mieli pojęcia o tym, co tam spotkają.
Ten, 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 ten.
To żart jakiś.
Tyn, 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 tyn. O rany, Luke, to przecież ty. Cześć, syneczku. Nie wiedziałem, że ci panowie są źli. Luke, proszę zrozum to.
Rozumiem, ale czemu nigdy nie powiedziałeś, że mam siostrę?
To ty masz siostrę.
Zapomniałeś? Ty idioto! Jasne, że ma siostrę.
Kim jesteś, babo?
Co? Nie pamiętasz? Nazywam się Patrycja Popierdala.
Luke, to chyba twoja matka. Nie ruszaj się, może nas nie zobaczy.
Przecież kurwa widzę. Luke, tak się stęskniłam.
Mamę?
Dobrze, cichutko, jak ze starych lat. Kochanie, ja idę po mleko.
Jakie kurwa mleko?
Bo to do kawy.
Mamo, dlaczego nas porwałaś?
Mniam, mniam, kawusia.
Ale to nie ja was porwałam.
W takim razie kto?
Do takiej pysznej kawusi.
Chodźcie za mną.
Kawka z mleczkiem. Zaraz, zaraz, czy tu Sigma?
W rzeczy samej.
Sigmo, a tamten pan to kto?
Zgaduj.
Czy to świnka Peppa?
Nie trafiłeś.
No ale skąd ja miałem to wiedzieć?
Ja pierdzielę, to Ancjo. Dzięki.
Drogi Srancio, ja nazywam się Darek Vader. To mój piękny syn, a tutaj moja głupia żona.
<laughs> Nie no, spokojnie. Wiem, kim jesteście.
To dlaczego nas porwałeś?
Myślałeś, że chciałem? To przez ciebie tutaj jestem.
A kto to ten ciebie?
Kiedy pokonałeś wilka i pozbawiłeś go całej mocy, stworzyłeś anomalię, która otworzyła portal w każdym wymiarze. I tak pojawiłem się ja. Przeszedłem przez portal w moim świecie i pojawiłem się w waszym.
Aj, karamba, co to za potwór?
Tak samo zrobiła wróżka zębuszka.
Co ty pierdolisz? Zacząłem rozglądać się za schronieniem i wynająłem pokój w hotelu. Później dogadałem całą sprawę z kapturkiem i dowiedziałem się wiele rzeczy. Na przykład to, że w markecie, w którym byłeś, serio są kyber kryształy.
Nie opowiadaj mi głupot. Przecież rozmawiałem z ekspedientką sklepu.
Po pierwsze, to ona nawet tam nie pracowała, a po drugie, nie sprawdziłeś w kiblu.
Jak ja mogłem o tym nie pomyśleć?
Ale tych kryształów nie wystarczy, żeby uratować wszechświat.
I co teraz?
Chciałbym was poprosić o kyber kryształy.
Ale my nie mamy.
Jak to nie macie?
Luke, proszę, powiedz panu.
To ty wydałeś, więc ty powiedz.
No dalej, pochwal się, na co wydałeś kyber kryształy.
Co z nimi zrobiłeś? Tato, no powiedz mu.
No dobrze. Wydałem je na okulary, dzięki którym wszystkich widzę jako świnkę Pepe.
Hehe, co za głupek.
Ale jest jeszcze nadzieja. Słucham. Chciałem kyber kryształy na Wielkanoc.
Więc są na Wyspach Wielkanocnych.
Ja pierdzielę, nie wierzę. Dobra, Sigma zabierze was na Wyspy Wielkanocne. A teraz idźcie się spakować. Czeka was długa podróż.
Spakowałam nam wszystkie potrzebne rzeczy.
Nie tylko. Poodkurzałaś.
Bo było brudno! Przestań płakać i posprzątaj w pokoju.
Nie waż mi się sprzątać.
Jak ty uczysz dziecko?
Wyrzuciłaś moją konsolę, kobieto. Powinnaś się leczyć.
Skąd ja miałam wiedzieć, że to konsola?
Przynajmniej moja koszulka od Robercika dalej wisi. Czy ty ją wyprałaś? Tam był podpis, wiesz, ile się o niego starałem.
Tak, bo była ujebana jakimś gównem.
Jesteście już gotowi? Bo zaraz lecimy.
Zwarci i gotowi na przygody.
Idą w slow-mo beze mnie.
Co tu się odwala?
Bezpiecznej podróży.
Okej, zanim wylecimy. Zapięliście pasy?
Ja i Luczek mamy zapięte.
Ja nie zapnę. Chcę na Malediwy.
Aha. O kurde. Dawno nie odwiedzałem tego miejsca. Aż zazdroszczę wam tego, co tam spotkacie.
To mi nie wygląda na Malediwy.
Bo to nie są Malediwy, a my już lądujemy.
Co to za miejsce?
Kurna kobieto, to są Wyspy Wielkanocne. Mieszka tutaj zajączek wielkanocny.
Nie tylko zającek. Wyjdźcie ze statku. Musicie to zobaczyć.
A cóż to za oszałamiający widok. Kurde Luke, zobacz. Jaka jebitna głowa.
Gdzieś tutaj był domek na górce. O, tam jest. Musicie się na niego udać.
Ale po co my mamy tam iść?
W tamtym miejscu mieszka zajączek wielkanocny, ale uważajcie, bo nie jest tam sam.
Ale ja chciałam na Malediwy!
Żono, przestań z tymi malemidami.
Właśnie, mamo, spokojnie.
Zobacz, jak tu jest pięknie. Może zajączek wielkanocny da ci bilet na male Maldiwy.
Nie marnujcie czasu. Od tego zależy dobro całego wszechświata.
Dobrze, Luke, słyszałeś pana. Wyruszamy na przygodę.
Szerokiej drogi, chłopaki. Uważajcie na siebie.
I wyruszyli na...
Dajcie ciszej tą muzykę! Kurwa, no nie mogę się skupić! Patrzcie! Idą na jakieś góry! Kurwa, nie słyszę własnych myśli!
Tato, tato, a czy to gówno?
Luke, nie mów tak brzydko. To płynna czekolada. Hurra, jaka frajda!
Juhu!
Ja ci kręcę, szkoda, że w Polsce tak nie mieli.
To jest najlepsze miejsce na świecie.
Prawda, syneczku, jeny, nie chlap, nie chlap.
Przepraszam, tato, po prostu tak dobrze się bawię.
Juhu, dawno się tak nie bawiłem, syneczku. Chodź, Luke, posmakujemy czekolady.
<laughs> Dobrze, zaraz, zaraz.
Luke, chodź, wypijesz ze mną. Chciałbyś może wypić z kubeczka?
Nie, spokojnie, wypiję ze źródła.
Dobrze, syneczku, no to pijemy.
Dobrze.
Luke, bo to chyba... Luke, to było gówno.
<laughs>
<laughs> Już nigdy nie wracajmy do tej sytuacji. Chodźmy dalej, Luke. Zajączek czeka.
W końcu jakaś spokojna muzyka. Nasi bohaterowie wyruszyli dalej. Czeka ich najważniejszy punkt podróży.
Zobacz, jaka piękna chatka. Twojej mamie na pewno by się spodobało.
Jak możecie się domyślać, zajączek nie mieszka sam. W końcu to tylko zwierzątko. Nie może sam dbać o dom.
Zajączku, jesteś tutaj?
Zajączka nie dostaniecie wy, kurwy.
Ale prosimy.
No dobrze, zagadkę opowiedzieć muszę wam.
Słuchamy.
Światło w ciemności nie tylko narzędzie, lecz bronią Jedi jest. Co nim jest?
To proste. Chodzi o miecz świetlny.
Kucyki pony.
Skąd ty wziąłeś Co ty powiedziałeś?
Pomyłka. Dobra, Luke, to co teraz robimy?
Postaraj się go czymś przekupić.
Mamy jeszcze tą kanapkę z Makiody.
Świetnie, dajmy mu ją.
Mistrzu, mistrzu, posłuchaj. Chciałbyś taką śliczną, pyszną kanapeczkę?
Ty mi kanapeczkę dać teraz.
Proszę, mistrzu, przywiozłem ją z bardzo daleka.
Co to za gówno?
Na zdrowie.
No dobra, to da nam tego królika czy nie?
Nie wiem, nie zapytałem. Zobacz, je sobie burgera.
Czekaj, a jesteś pewien, że oni nie dodali nic do tej kanapki w Starburgerze? W końcu to Sigma ją dał.
Usnął. Dobrze, Luke, bierz królika i w nogi.
Ale co zrobimy z mistrzem Jodą?
Luke, ciszej, bo obudzisz tą żabę.
Dobra, proszę, mam królika.
Jaki on jest słodziutki.
Tutaj mieli farta. Ciekawe, jak pójdzie im z króliczkiem.
No kurwa jebany króliku, sraj natychmiast.
Tato, czemu ty krzyczysz na tego królika?
A kto zaraz zrobi kubkę? Proszę, wykupczaj kyber kryształy.
Tato, co tu się dzieje?
No zrób krecika.
Tato? Proszę, spójrz tu.
Co tu się dzieje?
Shrek, a co ty robisz na Wyspach Wielkanocnych?
Mam takie samo pytanie do was.
Czy on się właśnie zesrał? Kochany króliczku, mua, mua. Dziękuję ci za te kyber kryształy.
Wiedziałem, że się zesra.
Ale zaraz, zaraz, coś mi tu nie gra.
Co tu się dzieje? Pomocy, kurwa!
Zobacz, Luke, mam kyber kryształy. Ale się błyszczą, ulala.
Tato, tato, z tym zielonym coś się dzieje. Kurna, przecież on wybuchnie.
Chodź, weźmiemy króliczka razem z nami.
Dobrze, tato, ale z tymi kryształami dzieje się coś strasznie dziwnego.
Rany, synku, co tu się dzieje?
No właśnie o tym mówię, nie mam pojęcia. Trzymaj się, okej? Dasz radę. Zaraz wezwę pomoc.
O matko, moja głowa. O kurde, gdzie ja jestem? Szlak, co tu się dzieje? Shrek? Co ty tu robisz? Przecież byłeś na polance.
Ty też byłeś na polance.
Ancjo, co tutaj się dzieje?
Wymiary się łączą. Nie zostało nam dużo czasu.
O jeny.
A kiedy już się złączą, to będzie po nas.
To co mam zrobić?
Przynieś mi kyber kryształy. Przez tamten portal do waszego świata wchodzą też postaci z innych wymiarów, wliczając w to mnie i wszystkie inne postaci. Czerwony kapturek, Shrek, oni nie są stąd. Wiesz, dlaczego brzmi jak twój syn? Każdy z nas ma swój odpowiednik w innym wymiarze. W twojej fabule jestem twoim synem. Nie powinno być dwóch mnie w jednym świecie.
Ale jak to wszystko się stało?
To przez połączenie twojej mocy i mocy rosołu od babci. Musimy to cofnąć, Vader.
O jeny. Co to było? Luke, musimy szybko wrócić na statek.
Słucham.
Od tych kryształów zależy dobro całego wszechświata.
O, dobrze was znowu widzieć. Faktycznie zebraliście pokaźną sumkę tych kryształów.
To dlatego, że mój tata to fajny Jedi, utalentowany tata.
W skrócie fiut.
Vader?
Mamy kyber kryształy.
Czekałem na was. Chodźcie za mną.
Dobrze, to co teraz się stanie?
Cofnę się w czasie i naprawię to wszystko.
Dobrze, to będziemy bacznie obserwować.
Żegnajcie.
Uuu, co za ruchy. Uuu, jakie kolorki, błyskawiczki. Luke, bo to chyba nie zadziałało.
Ale jak nie zadziałało? Przecież widziałeś, że się steleportował.
Zobacz na ten monitor. Normalnie nigdy się nie świeci.
I co to niby znaczy?
To znaczy, że moje pudełko z Matrixem się włączyło.
Że niby jakie pudełko?
Zobacz, jak tak mryga, to znaczy, że w środku jest użytkownik. Ancjo jest w Matrixie.
Co?
Co tu się dzieje? Cześć, siemanko, to ja z Matrixa. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Tutaj macie jak zwykle porównanie nakładu pracy do moich trzech ostatnich filmów. No i jeżeli chcielibyście mnie wesprzeć, to możecie nacisnąć suba albo wysłać mi superkę. Dosłownie każdy donate się liczy i pomagacie mi robić jeszcze lepsze filmy. Proszę, jak już macie kopiować na TikToka, to znaczcie mnie w pierwszej linijce. Jeszcze chciałbym podziękować mojemu kuzynowi za pomoc, bo generowaliśmy ten film we dwójkę. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.